Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj będzie to 24 godziny bez słodyczy. Ale zanim zaczniemy, przypominam, że do końca lutego moim marzeniem jest zbić 4, a może nawet i 4,5 tysiąca subskrypcji na tym kanale. Przypominam jeszcze, żeby oglądać moje filmy do końca, bo to mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. I jeszcze przypominajka, filmy codziennie o 18:00. Zaczynajmy ten challenge! Wstęp nagrany, ale pomyślałam, że fajnie by było mieć jeszcze na dzisiaj jakieś zadanka. Na razie wymyśliłam 4, ale wiadomo, może być też jeszcze więcej. To pierwsze to posprzątaj półki. No, trochę ogarnąć po prostu półki. Tutaj na przykład te dwie albo te trzy. Jeju, jak ja to pokazuję okropnie. Nie no, muszę wam <laughs> tam pójść pokazać. O, najlepiej, znaczy tam posprzątałam, tylko może jeszcze tu coś położę. No i jeszcze te dwie. Trzeba posprzątać. Do drugiego zadania mam komentarz. Teraz przez 7 dni nagrywam taki challenge, że codziennie muszę mieć minimum 10 tysięcy kroków. No więc to drugie zadanie to jest po prostu 10 tysięcy kroków, bo przez te 24 godziny dzisiaj po prostu muszę też zrobić te 10 tysięcy kroków. Mam dopiero 275. No więc trzeba będzie troszkę to przyspieszyć. Kolejne zadanko, czyli już trzecie. Trzecie. Jak to? O, trzecie zadanko to przeczytać minimum 80 stron jakiejś książki. Mam nadzieję, że się uda. I ostatnie, czyli czwarte zadanie to wytrzyj kurze. Takie dodatkowe, jak jutro to zrobię, to nic się nie stanie, no ale dzisiaj fajnie by było, bo jutro może odkurzanie. Więc takie plany na dzisiaj. Znaczy w sumie nie na dzisiaj, tylko na dzisiaj i jutro do 10:30. No najwyżej zjem tylko śniadanie rano i nie będę, na przykład po tym challenge'u, jak już się on skończy, to zjem sobie drugie śniadanie i jakieś słodycze. Ogólnie już się zrobiło w pół do dwunastej, a to dlatego, że zjadłam już śniadanie, na które miałam aż dwa jajka, zwykle jem jedno, no ale chciałam się bardziej najeść. I aż trzy inne kromki, dwie z dżemem i jedną z masłem, więc no najadłam się. Ale po co tak dużo? No bo tak za pół godziny wychodzimy z domu, znaczy ja, Madzia, czyli moja siostra i moja mama, żeby pójść na spacer do rynku. Znaczy musimy tam podjechać jeszcze oczywiście, więc mam nadzieję, że kroków mi się trochę wtedy naliczy, ale teraz może wejdę na stepler, czyli takie urządzenie do chodzenia i sobie trochę ich ponadrabiam.
No chyba tak. No więc widzimy się, jak będę już wychodzić, albo jak wrócę. I chyba będę jeść obiad. A i dzisiaj oczywiście chyba bez deseru, chyba że jakiś zdrowy, jakiś banan albo coś takiego. Więc trochę tak, więc może na pocieszenie zostaw łapkę w górę i pisz w komentarzu, czy chcecie taki challenge, tylko na przykład 50 godzin albo 100 godzin, albo tydzień, to by było już trochę hardkorowe według mnie. I mam nadzieję, że w tym challenge nie zrobię tak, bo ja jestem przyzwyczajona strasznie do słodyczy i po prostu, czy to po śniadaniu jem sobie jakieś ciasta, jak oczywiście mamy, a jak nie mamy, to jakieś babeczki, ciastka, no wiecie, ze sklepu. Po obiedzie tak samo i po innych posiłkach też tak samo. Więc sami widzicie, ten challenge będzie dla mnie trudny. No ale nie ma co przedłużać, widzimy się później. Jest już 12:11, a w sumie to już 12, a my jeszcze nie wyszłyśmy. Więc super! A ja korzystając z wolnego czasu, tutaj się sporo nawet zmieniło, ponieważ zabrałam stąd bałwana i tutaj te lampki z bałwanami. Tutaj te śnieżynki jeszcze zostawię, bo one są trochę bardziej zimowe. No ale ten kącik zmienię, jeśli będę przemieniać go na wiosenny. Czyli może za jakiś miesiąc albo coś takiego. No, ale jeszcze miałam więcej czasu, więc jeszcze wytarłam kurze. Bardzo ładnie mi to wyszło. I popatrzcie, teraz biurko wygląda bardzo ładnie. A, bo jeszcze ułożyłam i wywaliłam niepotrzebne karteczki. Zostawiłam też karteczkę oczywiście z dzisiejszymi wyzwaniami. Chciałabym jeszcze coś do nich dopisać, ale na razie nie mam pomysłu. No, ale trzeba odznaczyć wytrzyj kurze. No i jest. Widzimy się pewnie już jak wrócimy z tego spaceru. Godzina już po wpół do czwartej, połowa dnia za mną, a ja jadłam tylko śniadanie, więc za chwilę będzie już obiad, będzie zupa i na drugie danie ziemniaki z kefirem. Trochę mało się tym najem, no ale trudno. Będzie ich chyba dużo w miarę, więc no może coś najem, chociaż nie wiem. I później na deser, jak będę jeszcze głodna, to może zrobię sobie sałatkę, bo mam banana, gruszkę chyba mam, ale nie wiem, i jabłko mam. I jeszcze marchewkę, więc mogę zrobić sobie taką sałatkę zdrową w miarę. Zobaczymy więc, czy nam to wyjdzie, ale ogólnie ojej, odpływam. Chciałabym troszkę więcej ponagrywać, bo dopiero jest jakieś 4-5 minut, więc strasznie mało. Chcę, żeby ten odcinek miał minimum 20, ale nie chcę też przedłużyć. Więc może znowu jakąś krótką piosenkę, no ale to by było już nudne. Ale mogę wam freestylować, tylko najpierw się przebiorę.
Okej, już. Pięknie przebrana jestem, tylko może teraz złożę. Co ja cały czas miałem to tak rękę, co? Nie rozumiem, ale muszę to złożyć. No, że jeszcze po sprzątaniu, więc fajnie. Ale ogólnie jestem głodna, więc za chwilę będzie ten obiad, więc fajnie. <laughs> Co? Ogólnie od 2-3 dni boli mnie głowa. Dzisiaj troszkę mniej, ale jak byliśmy na tym spacerze, to znowu mnie zaczęło boleć. Teraz też mnie boli. Nie wiem, możliwe, że to przez zmianę pogody, no ale nie wiem. Więc mam nadzieję, że pogoda się szybko zmieni i może mnie ta głowa przestanie boleć, jeśli to było dlatego, bo na serio mi to przeszkadza. No wiecie, mniej czy więcej zawsze ból czegoś będzie ci przeszkadzał. No to jest logiczne. Wiecie, ja cały czas myślę, że nikt tego nie ogląda i nikomu się później nie chce już oglądać. Ale później, jak na koniec mówię jakieś słowo, na przykład ostatnio w odcinku kupisz więcej rzeczy za 1 zł wygrywasz, powiedziałam 110%, 100%, żebyście napisali 110%, żebyście napisali 100%. I chyba z 15 osób, no między 10 a 15 coś takiego osób w komentarzu napisało 100%. Myślałam, że nie będą zablokowane, nie będą zablokowane, znaczy, że będą, myślałam, że będą zablokowane te komentarze, no ale nie było, więc fajnie, ale może to też z tej strony oglądaliście do końca taka duża ilość, ale może nie wszyscy też napisali, co nie. Może dlatego, że ten film trwał tylko 6 minut, a ten to trwa na pewno już ponad 6. No bo wiecie, nie miałam co tam wstawić. A jeśli nie widzieliście tego odcinka, to zapraszam, fajnie wyszedł. Możecie zostawić łapkę w górę i napisać mi tutaj w komentarzach albo pod tamtym filmem, bo tam są odblokowane komentarze, albo pod na społeczności, pod jakimś postem, czy chcecie podobne filmy, na przykład kto kupi więcej rzeczy za 10 zł, może też nie tylko z Madzią będę rywalizować, kto zrobi lepsze zakupy za na przykład dychę, za złotówkę. Nie muszę tylko z Madzią rywalizować, jeszcze mam Zosię i Anastazję, no i może jeszcze kogoś się skombinuję, jeśli będziecie chcieli oczywiście. A no. <laughs> Sorry, że tak gadam, ale chciałam przedłużyć trochę odcinek. Teraz mogę trochę pofreestylować, nie no to będzie takie nudne. Ale najłatwiej mi przychodzi freestylowanie, jak sobie siedzę przy biurku. Czyli tutaj nie widać, że to jest biurko, no ale biurko, no widać już. Bo tutaj sobie najczęściej piszę teksty, na łóżku to nie można się skoncentrować, no ale jak mi coś przyjdzie na myśl, to wam może pofreestyluję albo coś. No wiem, że freestylowanie ma być bez myślenia i tak dalej, no ale trudno.
Ej, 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 teraz na freestyle. 24H bez słodyczy dzisiaj mam. To trochę trudny challenge, ale taki już mam. Bez sensu. 24H bez słodyczy, więc muszę zjeść obiad, żeby się opchać. Jakieś owoce, warzywa, coś zdrowego, a nie tylko same słodycze. Ej, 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 a nie tylko same słodycze. Ej, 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 może mi się to w przyszłości opłaci, więc spróbujmy zrobić ten challenge, spróbujmy, zawsze może się udać, a zawsze nie, zobaczymy. Okej, już jest zupa, freestylowanie chyba muszę włączyć i nagrać freestylowanie wieczorem. Teraz jest pół do czwartej, jeszcze nie jest ciemno, a tak koło siódmej myślę, siódma, ósma to wtedy mi tak fajnie przychodzi freestylowanie, albo śpiewanie ogólnie, rapowanie, więc no widzimy się tak za 3 godzinki. Wtedy może będę freestylować, no ale tak ogólnie to po obiedzie się pewnie widzimy. Teraz będę jeść zupę, więc wreszcie czekałam na nią z 3 godziny, 3,5 nawet 4. Sporo. Godzina już prawie w pół do piątej, 14:22. Już jestem po obiedzie, zjadłam i zupę, i drugie. Najadłam się. Teraz założę sobie na godzinkę aparat, później idziemy do kościoła na 18, no więc tak około 19 będziemy w domu. No i później myślę, że tak między 20:30 a 21:30 albo 21:00 zjem kolację i chyba już nie będę miała czasu, żeby zjeść tą sałatkę, więc jeśli nie będę mieć innego pomysłu, to tą sałatkę albo jeszcze może coś oprócz tego zjem po prostu sobie na kolację. Myślę, że to też fajny pomysł, fajna alternatywa. No. Więc bez słodyczy na razie wytrzymałam. Na śniadanie, no, jajecznica, później byliśmy w sklepie, nic nie jadłam wtedy i teraz dopiero obiad. No, długo, na razie, długo. Myślę, że nagram taki odcinek albo na przykład 50 godzin, albo 3 dni, ale w sumie mogę też te wszystkie. I jeszcze 100 godzin i jeszcze 7 dni, może jeszcze 14 dni, jeszcze 30 dni, cały miesiąc. Nie no, myślę, że nawet tydzień to będzie dla mnie mega hardcore, bo ja na serio codziennie jem jakieś słodycze, wiecie, jakieś ciasto, ciasteczka, wafelki słodkie jakieś. Dzisiaj nie jem żadnych jakichś wafelków słodkich, ani nic takiego, bo to też mogą być słodycze.
Mogłam być zaliczane jako słodycza, więc takich dzisiaj nie jem. Na razie fajnie mi to wychodzi i mam nadzieję, że dotrwam te 24 godziny, czyli do jutra do 10:30, więc minęły 4 godziny, 6 godzin minęło, bo 16 jest 30, więc no nawet to jest 1/4, no ale jeszcze noc, no to tak jeszcze drugie tyle i jeszcze trochę. Więc no, mam nadzieję, że wytrzymam. Jest już wpół do ósmej, ja już wróciłam z kościoła, nie jadłam już nic innego. Myślę, że kolację będę jeść za tak pół godzinki do godzinki, bo miałam jeść trochę później, ale jestem już strasznie głodna. Nie chcę nic teraz jeść, bo wiecie, wszystko co ja dojadam, znaczy chyba prawie wszystko co ja dojadam między posiłkami to są jakieś słodycze, więc dzisiaj tego nie mogę zrobić. Więc muszę poczekać na kolację, na którą chyba jednak zjem może jakiś jogurt i właśnie te na przykład banan, jabłko i tak dalej pokrojone. Nie wiem, czy marchewkę też, no ale pewnie wam pokażę, jak to będę robić, albo jak zrobię i jak będę jeść. No. Jestem głodna. Mówiłam już? No tak. I teraz jeszcze się przebieram dzisiaj chyba z trzeci raz. Serio. Dzisiaj tyle razy się przebieram. Strasznie mi się nie chce. No ale <laughs> muszę. No. Trzeba. Wiecie, trzeba jeszcze troszkę przedłużyć odcinek i pofreestylować. Ej, ej, ej. Teraz jest challenge 24 godziny bez słodyczy. Ej, ej, ej. 24 godziny bez słodyczy. Ciekawe, czy mi się uda. Ej, 24 godziny bez słodyczy. Nie wiem, czy mi się uda. Ej, bez sensu dzisiaj to robię. Freestyle bez sensu. Te teksty nie mają sensu. Więc to znak, że może dzisiaj nie jest dobry dzień na rapowanie. O, jeszcze później spróbuję. 24 godziny bez słodyczy. Ciekawe, czy mi się uda. Ej, nie myślę o niczym innym, tylko o słodyczach, bo dzisiaj bez nich muszę wytrzymać. Ej, ej, nieważne, czy mi się uda, ważne, że będzie z tego film. Nieważne, czy mi się to uda, ważne mieć satysfakcję, ej. Lepiej jest, lecz jednak ważne, żeby mi się to udało, bo to jest niezdrowe, ej. Znaczy, nie jedzenie słodyczy jest zdrowe, a jedzenie słodyczy jest zdrowe. Tak jak mówiłam, rapuję dzisiaj bez sensu. Znaczy, freestyluję bez sensu.
Tak jest bez sensu. Wszystko jest bez sensu. Ej, bo 24 godziny bez słodyczy jest bez sensu, ej. Robię dzisiaj bez sensu, freestyle dzisiaj bez sensu, nie ma w tym sensu, ej. 24 godziny bez słodyczy jest bez sensu, bo i tak jutro chcę mieć kilka razy więcej. Ej, ale ważne, żebym miała z tego film, muszę robić zapas, żeby na daily starczyło mi. Bo ferie teraz są, może gdzieś wyjeżdżam albo co, więc muszę robić zapas. Także robię ten rap, robię ten track, robię ten freestyle, ej, ej, ej. Ej, teraz już troszkę lepiej, ale ta końcówka okropna. No, widzimy się pewnie, jak już będę jeść kolację. Jest już chwila po 8, ale ja robiłam z mamą i Madzią szarlotkę, znaczy no głównie ja i mama robiłyśmy. I zrobiłam sobie szybką kolację, jednak nie wiem, może jeszcze jak będę później głodna, to jeszcze może sobie tą marchewkę dokroję, ale pokroiłam sobie jednego banana i jogobellę z brzoskwiniami mam na kolację. Chcę przetestować, jak to pasuje razem, więc zobaczymy, jak to smakuje. Wymieszajmy nawet najpierw. Okej. Chcę zrobić tak, że wezmę sobie banany i od razu to jogurtem zagryzę. To jest jakiś włos. Trudno. Ale powiem wam, że bardzo dobra. Że bardzo dobra. Trochę zimny ten jogurt, bo dopiero go wyjęłam, ale fajnie razem smakuje. Daję nawet może 10 na 10. Bardzo dobra. Polecam na serio. Widzimy się pewnie, jak już jem. I dowiecie się, czy dokrajam tą marchewkę, czy nie. Zjadłam już ten jogurt z bananem, ale pyszny był, bardzo dobry na serio. I teraz mi się nie chce obierać marchewki i kroić, więc biorę sobie po prostu jabłko i będę jeść. <clears throat> Grypa mi wróciła, od 3 tygodni mam katar. 3-4 tygodni mam katar. I mnie boli gardło. No, jeszcze ta głowa dzisiaj mówiła wam już. No, ale teścik jabłka. Zimne. Myślałam, że będzie twardsze, więc fajnie, że jest miększe. 8 na 10 taka. Chciałam, żeby ten odcinek był dłuższy, żeby miał nawet może pół godziny, no ale wyszło tak, jak wyszło. Według mnie krótki wyszedł jak na 24 godziny, więc może jeszcze freestyle, chociaż to cringe. No więc 24 godziny bez słodyczy.
Też trochę bez słodyczy muszę wytrzymać, nie wiem, jak zrobić, nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, nie wiem, niczego nie wiem, bez słodyczy nie wiem, czy wytrzymam, nie wiem. Ej, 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 nie wiem, czy wytrzymam, bez słodyczy 24 godziny to dużo, nie wiem, czy wytrzymam, nie chce mi się tego robić, nie chce mi się nagrywać, chociaż muszę robić daily, bo później będą ferie i nie będę miała czasu, no po prostu nie mam czasu, muszę dotrzymywać słowa. Ferie robię bez... Ferii nie chcę robić od nowa. Muszę wam dotrzymać słowa, więc robię dzisiaj 24 godziny bez słodyczy. Robię z tego film, robię z tego track, robię z tego szach, mat, robię z tego rap, robię z tego freestyle, robię z tego filmik, robię rap. Tak, tak, tak. Robię odcinek, nie chce mi się go robić, muszę go zmontować, ale mi się nie chce, nie chce mi się nic robić już dzisiaj. Tylko 24 godziny bez słodyczy, może jeszcze nagram jakiś inny, na przykład 50 godzin bez słodyczy, albo 3 dni, albo 100 godzin, albo 7 dni, albo 14 dni, albo miesiąc, ale to już będzie za duży hardcore. Ej, ej, powinienem już skończyć ten odcinek, bo już i tak jest krótki, więc muszę jeszcze go trochę przedłużyć, muszę trochę pofreestylować i się z wami odmurzyć. Ale się nie odmurzę, bo jesteście spoko, wy jesteście mądrzy, każdy ma swoje słowo, każdy ma swoje zdanie, więc trzeba je mówić, trzeba je mówić, bo inaczej się stanie to, co się nie miało stać. Ej, 24 godziny bez słodyczy mam. Nie chcę już go robić, nie chcę już go robić, jeszcze 2 godziny mam. Jeszcze zjadłem kolację, na nią banany, jakieś jogurty i jabłko. Na nią zjadłem banany, na nią zjadłem banana, jogurt i jabłko. Nie chce mi się już nic robić, tylko muszę skończyć śmiało. Ej, 17 minut do 21. Nie wiem, co mam robić, więc idę na dreszcze. Freestyluję sobie dzisiaj, żeby trochę zwolnić czas, żeby trochę zwolnić czas i dotrzymać kroku wam. Freestyluję sobie, żeby dorobić czas na odcinek, żeby był trochę dłuższy, żeby był z tego manekinek, żeby był z tego trochę dłuższy odcinek. Ej, trochę mi się odbija, nie wiem to po czym, może po obiedzie, no nie wiem, może po kolacji, śniadanie, obiedzie, po deserze, chociaż go nie było, bo dzisiaj tylko 3 posiłki, śniadanie, obiad i kolacja. Trochę mało, no nie wiem, czy było 2000 kalorii, obstawiam, że tak 1500, może trochę poniżej 2000. Trochę mało, no ale freestyluję, nie wiem, co ty się z tym dzisiaj czujesz.
Nie wiem, jak się z tym czuć, muszę połykać ślinę, bo mam za dużo uczuć, ej. Ładuję sobie telefon, nie wiem, co mam robić, 24 godziny bez słodyczy robić, ej. Nagrywać tego odcinek, nie chce mi się nic robić. Jeszcze 16 minut do 21, odkładam od 9 telefon, więc idę na SC i nagrywam ten rap, nagrywam ten freestyle, nagrywam ten odcinek i chcę teraz zrobić zakończenie, ej. Dlatego robię zakończenie. Widzowie, widzimy się jutro o 18. Pamiętajcie, oglądajcie film do końca, bo to mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. Ej, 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 wpadajcie na kanał mojej siostry, czyli Marii, czyli fajne konto. Wpadajcie na kanał, czyli fajne konto. Robię z tego bombę, robię z tego freestyle, robię już za długo. Już 3 minuty minęło, 3 minuty na karku. Jeśli chcecie live'a, piszcie w komentarzu. Jeśli chcecie live'a z freestylowania, piszcie w komentarzu, to bardzo mi pomoże. Zrobimy sobie live'a, ja będę freestylować, będę się cringe'ować, jeszcze bardziej zajmować, ej. A już na serio, widzimy się jutro o 18. Już myślę, że było 18 minut freestylowania, znaczy odcinka freestylowania, tak 3-4 minutki, więc mam nadzieję, że widzimy się jutro o 18:00. Pa!